Głos wolny. Wolność ubezpieczający. Wspólna audycja Warsaw Enterprise Institute i Radia WNET. Dzień dobry Państwu, Sebastian Stodolak.
Witam, Tomasz Wróblewski również.
Głos wolny, kolejna nasza comiesięczna audycja, ostatni raz w godzinach między 18 a 19 od przyszłego miesiąca już od godziny 19. Dzisiaj, proszę Państwa, porozmawiamy o wielkich przetasowaniach, ale zanim porozmawiamy o tych wielkich zmianach w układzie, globalnym układzie sił, które teraz mają miejsce i wykluwa się taki nowy pewnie ład, chciałem zacząć od takich mniejszych zmian, mniejszych kroków, które pewnie mogą ten świat skuteczniej naprawić. Wydaliśmy właśnie w Warsaw Enterprise Institute taką książkę Naprawa świata w 12 krokach.
Bjørn Lomborg, znany autor, który większość swojej kariery poświęcił, zajmował się klimatem albo tak naprawdę prawdą klimatyczną, jak w rzeczywistości zmienia się nasze środowisko. I w czasie swoich badań i opracowań zwrócił uwagę, że wiele tej naszej krucjaty walki z ociepleniem sprowadza się do chcieństwa, jakby mówił Wańkowicz, czyli staramy się naprawić świat, nie mając ku temu ani narzędzi, ani wielkiego wpływu. Wydajemy miliardy dolarów, euro, w każdym państwie zaciągamy ogromne długi, obciążamy gospodarkę wysokimi cenami, kosztami energii, a efektów tego nie ma. No, z roku na rok tylko widzimy, energia jest droższa, dobrobyt nie rośnie tak szybko, jak mógłby. Natomiast jeżeli chodzi o sytuację klimatyczną, globalną, ona cały czas się pogarsza. I Bjørn Lomborg zaczął zastanawiać się, jak zmienić tą narrację. Jak zacząć na świecie, gdzie mnóstwo ludzi i głoduje, i mnóstwo ludzi w dalszym ciągu cierpi nędzę, napięcia społeczne. Jeżeli mamy reperować ten świat, to na czym powinniśmy się skoncentrować?
Tak, on właśnie bardzo szeroko ujmuje te kwestie, odnosi się do tak zwanych celów zrównoważonego rozwoju, które Organizacja Narodów Zjednoczonych zdefiniowała i Lomborg mówi, no właściwie one polegają na tym, że ONZ chciałby zadowolić wszystkich, wszędzie, na każdy możliwy sposób. My lubimy słuchać bajek, lubimy, jak się nam obiecuje gruszki na wierzbie, więc politycy, a za nimi organizacje międzynarodowe nam te gruszki z chęcią obiecują, potem pobierają olbrzymie kwoty w podatkach, przekazują właśnie na poczet tych rozmaitych programów, no i te programy nie dowożą, nie realizują tych obietnic. Lomborg mówi, no dobrze, no ale Nie warto się czasami zastanowić, cofnąć kilka kroków i pomyśleć, ok, skoro już wydajemy te pieniądze, to może wydajmy je w taki sposób, żeby to faktycznie przynosiło jakieś rezultaty.
Mądrze.
I to jest ciekawe, on zgromadził najwybitniejszych naukowców świata.
To się nazywa konsensus kopenhaski.
Tak, tak.
No?
I zlecił im zbadanie rozmaitych dziedzin pod kątem tego, jakie metody można zastosować, żeby zacząć ludzi leczyć, żeby ratować noworodki przed śmiercią, żeby lepiej edukować najbiedniejszych ludzi na świecie i tak dalej, i tak dalej.
Poprawić edukację.
I wyszło mu, że 35 miliardów dolarów rocznie to jest ułamek tego, co ONZ wydaje na swoje rozmaite programy. Można osiągnąć efekty o wartości, on to szacuje na ponad bilion dolarów. Między innymi chociażby tutaj jeden z przykładów wielu, które daję w tej książce. Za 3,5 miliarda dolarów rocznie można ratować 1,5 miliona ludzkich żyć, które obecnie tracimy w wyniku gruźlicy, bo jak tłumaczy Lomborg, świat bogaty się z tą gruźlicą już dawno pożegnał, zaopatrzył się w szczepionki, w programy szczepień, to wszystko już działa świetnie, no i zapomniał, że w świecie biednym ta gruźlica wciąż jest poważnym problemem. I obecnie dla rządów nie stanowiłoby, gdyby oczywiście była wola polityczna, większego problemu w ramach tej organizacji międzynarodowej zorganizować taki program szczepień na gruźlicę. To jest wciąż szczepienie niekontrowersyjne.
Co było dla mnie ciekawe, jak czytałem tę książkę, że wiele tych problemów ludzkości, na które zwraca uwagę Bjørn Lomborg, jak można życie na naszej planecie poprawić, jest rozpoznawane.
<laughs>
Czy to przez Organizację Narodów Zjednoczonych, Unię Europejską, wszyscy mówimy o głodzie. Tak? Tylko narzędzia, jakie tutaj są stosowane, są kontrproduktywne. Czyli na przykład pomaganie biednym, przesyłanie im żywności. W efekcie mamy w krajach, zwłaszcza Afryki Północnej, ale w ogóle w Afryce, największe ilości ziemi uprawnej, które leżą odłogiem. Dlatego, że właściciele, czyli ci pośrednicy, którzy przewożą tą żywność, zboże, czy gotową już przetworzoną żywność z Europy i ze Stanów Zjednoczonych do Afryki, wiele z tego pobierają ogromne za to opłaty, zarówno jako przewoźnicy, potem część tego sprzedają, a za pieniądze, które na tym zarabiają, kupują ziemię, której nie uprawiają, bo zależy im na tym, żeby jak najwięcej ziemi było odłogiem, jak najwięcej tej pomocy szło przez nich. W efekcie problemu głodu się nigdy nie rozwiąże, bo jest to część biznesplanu. Znaczy komuś musi zależeć, żeby to podtrzymywać.
Największe, chyba najważniejsze pytanie, które ta książka stawia, poza tymi wszystkimi przykładami, które oferuje, które są fascynujące, bo naprawdę 12 rozmaitych dziedzin jest opisanych w sposób niezwykły. Jak ratować dzieci przed śmiercią, chociażby tutaj kolejny przykład jeszcze, Uchylę wam rąbka tajemnicy, drodzy słuchacze. Jak ratować dzieci przed śmiercią, bo czasami jest tak, że dziecko się rodzi i coś nie klika, jeśli chodzi o pierwszy oddech. Dziecko jest w 100% zdrowe, ale ten mechanizm oddechowy się zacina i trzeba użyć takiego specjalnego woreczka oddechowego, wykonać kilka ruchów i dziecko pięknie 10 na 10 w skali Apgara. I w krajach biednych o tym nie wiedzą bardzo często. Mają zbyt ubogą służbę zdrowia, zbyt... No, ludzie, którzy zajmują się odbieraniem porodów, to często są, jakbyśmy to powiedzieli, znachorzy. Wystarczy za niewielką naprawdę kwotę rocznie zaopatrzyć te kraje i w wiedzę, i w procedury, i w te pompki, w te worki oddechowe i ratujemy sto kilkadziesiąt tysięcy noworodków rocznie. No, mikrodziałanie z punktu widzenia budżetu państw globalnych, a efekty olbrzymie. I takie przykłady daję. Natomiast pytanie jest właśnie to, co Tomek teraz tutaj ty mówisz, kluczowe. No to dlaczego tego te rządy światowe nie robią? Dlaczego nie koncentrują się na tych efektywnych i znacznie tańszych sposobach naprawy świata, a na tych takich olbrzymich, wielkich pomysłach rewolucji, które nam nieustannie fundują?
No zawsze jest to ta sama odpowiedź. To się śmieję, 10% od zera to jest zero. Tak? Znaczy ta marża, którą zarabiają pośrednicy, biurokracja, ogromne organizacje, bo zapamiętamy, że <clears throat> przy każdej redystrybucji jakieś 35% co najmniej tych pieniędzy pozostaje w siłach biurokracji. To jest jeszcze niezły wynik. W pomocy charytatywnej to do 60% dochodzi. Czyli ogromne siły ludzkie, organizacje, działacze, aktywiści nazywający się wolontariuszami, ochotnikami, ale w rzeczywistości pracujący za pieniądze, żyją z tego. Są całe mnóstwo fundacji, które żyją z pieniędzy redystrybuowanych w imię biednych. Im większe będą te programy, im bardziej będą ambitne i ambitniejsze cele będą sobie stawiały, tym więcej pieniędzy będzie do redystrybucji. Także to jest największy problem, dlatego ta książka jest fascynująca, jeżeli chodzi o to, jak można rzeczywiście łatwo, szybko poprawić świat, ale tak samo jak fascynująca, trochę chyba nierealna.
No właśnie tak sobie myślę, czy nie wysłać kilku egzemplarzy tej książki ostatniemu pokoleniu. No bo tam, tutaj dostają konkrety. Tak to przypinają, przylepiają się do asfaltu na moście Siekierkowskim, tak właściwie bez konkretnych postulatów.
Tak, ludzie, którzy tworzą destrukcję tak naprawdę, psują nie tylko otoczenie, w którym się znajdują, zagrażają wydajności jakości pracy, Te wszystkie pomysły, które ostatnie pokolenie miały, tak naprawdę nie są w żaden sposób rewolucyjne, bo tych rewolucjonistów, destrukcjonistów historii to mieliśmy już od czasów starożytnych, czyli
Ja bym miał nawet pewną wyrozumiałość, gdyby postulatami ostatniego pokolenia właśnie były te postulaty, które są tutaj. Jakby się mieli przypinać do barierek i blokować przejazd, bo chcieliby uratować 100 tysięcy niemowląt przed śmiercią niskim kosztem, zamiast wydawać pieniądze na walkę z wiatrakami globalnego ocieplenia, no to
nie, tylko oni tutaj sami siebie stawiają w roli ofiar, tak? Boli nas, bo żeśmy sobie ręce przykleili do asfaltu. Grozi nam, bo chodzimy gdzieś po framugach budynków i możemy spaść. Blokujemy statki, czy wspinamy się na wieżę, na rafinerię. Przede wszystkim sami siebie stawiają jako ofiary, nie myśląc o rzeczywistości, o ludziach, których chcielibyśmy pomóc.
to jest jedna książka nasza najświeższa i naprawdę ją serdecznie, serdecznie polecam. Także polecam poprzednią książkę Fałszywy Alarm tego samego autora, też wydaliśmy ją u nas w wydawnictwie, ale obok mam inną książkę, wydaną już mniej więcej przed rokiem, Po zwycięstwie Johna Ikenberry'ego, politologa amerykańskiego, gdzie on opisuje te bardziej takie organiczne megatrendy, które występują właśnie w relacjach między państwami i dotyczą tego, jak układa się porządek globalny. Teraz się wydaje, że coś się dzieje właśnie tektonicznie.
Ta książka wydaje nam się aktualna, bośmy przed programem rozmawiali, ze względu na to, że trochę ciężko nam rozszyfrować, co dzisiaj dzieje się, jeżeli chodzi o Ukrainę, o przyszłość Ukrainy. Mam jakieś rozmowy 5 europejskich polityków, oni rozmawiają przez telefon z Trumpem, Trump rozmawia <clears throat> z Zełenskim, ktoś rozmawia z Putinem, mowa jest o spotkanie <clears throat> w Istambule, prowadzenie jakichś negocjacji. To, co mówi nam Ikenberry w tej książce, a on bazuje ją na doświadczeniach największych wojen i w zasadzie pokojów, które zostały zawarte po tych wojnach, od traktatów westfalskich aż po <clears throat> II wojnę światową, mówi, że wojna nie kończy się wtedy, kiedy któraś ze stron wygrywa albo przegrywa. Wojna kończy się wtedy, kiedy ci, którzy <clears throat> potem mają rządzić światem, dogadali się, jak ma wyglądać ten podział świata.
No właśnie, ta teza, jestem ciekawy, jak do tego podchodzisz, bo ta teza, którą on stawia tutaj, ona idzie w poprzek takiej analizie, jak na przykład John Mearsheimer przedstawia, że jest świat, są mocarstwa, jest podział stref wpływów pomiędzy tymi mocarstwami.
Mhm.
Tutaj Ikenberry mówi o czymś zupełnie innym, że po wielkich wojnach to ten kraj, który je wygrywa, przynajmniej tak jest już obecnie, bo tak nie było zawsze, on tworzy pewną sieć instytucji, którym częściowo oddaje władzę, żeby utrzymać długofalowo własną przewagę nad innymi.
I tak, no i po części problemem naszego współczesnego świata to nie jest to, że Rosja zaatakowała Ukrainę, to oczywiście jest zbrodnia.
Mhm.
Natomiast <clears throat> problemem jest to, że instytucje, które miały pilnować tego ładu, Bank Światowy, Fundusz Walutowy, Światowa Organizacja Handlu, ONZ, Światowa Organizacja Zdrowia, stały się dysfunkcjonalne. Przy rozmaitych kryzysach widzieliśmy, jak nie dawały sobie z tym rady. Światowa Organizacja Zdrowia, oczywiście <clears throat> to jest COVID-19, ale Światowa Organizacja Handlu przy wielkim kryzysie 2007 roku, 2008, potem mamy wielki kryzys migracyjny, ONZ kompletnie bezsilny, Unia Europejska. <clears throat> Instytucje, które rozrosły się, są potężne i kosztowne, w rzeczywistości są całkowicie niesprawne, dysfunkcjonalne i nie były w stanie przeciwdziałać jakiejkolwiek wojnie. Ten czas, w którym jesteśmy, według Ikenberry'ego, to jest czas kształtowania się zupełnie nowego porządku świata, nowego ładu, nowych mechanizmów, nowych instytucji. I nawet chyba politycy, którzy jeszcze funkcjonują w dawnych instytucjach NATO, też zaczynają trochę inaczej myśleć. Choćby nawet ta, <clears throat> czasem może obśmiewana, ale ta piątka polityków, która europejskich pojechała do Kijowa, też funkcjonuje już według trochę innych schematów, zawierają inne porozumienia. Innym graczem już jest Turcja w tym wszystkim. Powstają nowe powiązania, nowy network państw i powstaną pewnie w to miejsce nowe instytucje.
No właśnie, czyli właściwie co? No przed wojną, a powinniśmy się pewnie cofnąć nawet do pandemii, powiedzieć przed pandemią, świat był tak w miarę prosty, tak? W takim ujęciu z lotu ptaka to jest to ta Ameryka, która wszystkim gwarantuje pokój, jak coś trzeba, to wysyła żołnierzy, jak nie trzeba, też wysyła. No i są też kraje Europy, które sobie troszeczkę tutaj żyją na kredyt tej Ameryki, na kredyt tego bezpieczeństwa amerykańskiego, budują na przykład służbę zdrowia. Generalnie wszyscy się cieszą, wszyscy są szczęśliwi. No i są te instytucje międzynarodowe, WHO, które wymieniłeś, WTO i tak dalej. I nagle coś zaczyna kruszać. Pytanie jest, czy to kruszenie to faktycznie jest taki nagły proces, czy te symptomy były widoczne już wcześniej?
Znaczy, to są procesy oczywiście. Raz, że te instytucje wewnętrznie w jakiś sposób się korumpują, są niepoddane <clears throat> demokratycznym mechanizmom. Widzimy to w Unii Europejskiej, widzimy to w ONZ-cie, tam jest trzecie, czwarte pokolenie urzędników, <clears throat> które tak naprawdę bardziej zajęte jest budowaniem swojego otoczenia, swoich zarobków i swoich rodziny niż celami, które im się wytacza.
To jest jedno. Drugie to, że zmieniają się też czasy. Jest inna książka Bruno Marquesa, portugalskiego filozofa, który zwraca uwagę na zmiany, jakie nastąpiły na świecie, jeżeli chodzi o nową technologię, technologię cyfrową. Znaczy, że w pewnym momencie tworzymy sztuczną inteligencję, wirtualny świat, działamy w rozmaitych zamkniętych bańkach i informacje z jednego świata nie przepływają do nas. I on mówi, że znaleźliśmy się w sytuacji, gdzie to zaczyna już wpływać na geopolitykę. Mamy grupę ludzi, myślę, że to będzie dotyczyło Rosji, ale to tak części w Stanach Zjednoczonych, do których prawdy jednych nie docierają do drugich. I w związku z tym musimy też nauczyć się inaczej funkcjonować, że inaczej będzie podzielony ten świat. Wydawało nam się, że internet spowoduje, że będzie ogromny przepływ, szybki przepływ informacji, wszyscy będą wiedzieli wszystko. Efekt <laughs> jest zupełnie przeciwny. Żyjemy w bańkach odległych od siebie i te bańki z czasem, w kolejnym pokoleniu tworzą inną świadomość, która staje się już rzeczywistością. Chińczycy, ty będziesz wiedział więcej, byłeś tam ostatnio, żyją w trochę innym świecie. Mają zupełnie inne przekonania o tym, jak zbudowany jest świat. Będą inni mieli Amerykanie. A teraz mamy ten konflikt między Europą a Stanami Zjednoczonymi, gdzie tak naprawdę dla Amerykanów ta polityka celna wydaje się naturalna i oczywista i uważają, że Europa jest pasożytem na amerykańskim dobrym obywatelu. I odwrotnie, Europa uważa, że Ameryka oszalała i żyjemy w dwóch bańkach i coraz ciężej nam jest się porozumieć.
Tak, brakuje tego wspólnego języka, to na pewno. No i znów, co się z tego wyłoni? Czyli co, sugerujesz, że teraz będziemy mieć taki świat
Trzeba to wziąć pod uwagę. Trzeba wziąć to pod uwagę, że <clears throat> to, co nam się, my jakby, ja na pewno wychowaliśmy się w przekonaniu, że demokracja jest tym najlepszym systemem i wolny rynek i wolność słowa, to niekoniecznie dla każdej bańki będzie to samo.
zdefragmentowany?
I ten nowa geopolityka, te nowe instytucje, które według Ikenberry'ego będą musiały to wziąć pod uwagę. Czyli bardzo możliwe, że uda się znaleźć nowy podział świata, gdzieś z Rosją odsuniętą pod granicę Chin, mówię oczywiście w przenośni, i Europą gdzie indziej, i Ameryką gdzie indziej, gdzie te kraje będą musiały negocjować między swoimi społeczeństwami, że to już nie będzie chodziło tylko o interesy terytorialne czy interesy dotyczące zasobów mineralnych, ale także kontroli nad świadomością tych obywateli, kto na co ma wpływ. Także to jest książka Mekasa, to jeszcze nie była wydana w Polsce, ale to jest jakby nowy element w tej rozgrywce, które myślę, że gdzieś to wszyscy będą musieli wziąć pod uwagę.
No to jeśli chodzi o kontrolę nad świadomością obywateli, no to Chiny ewidentnie tutaj przodują.
Ale Rosja też to nieźle robi, myślę. Można mieć wątpliwości co do dojrzałości tej świadomości i tej tożsamości, ale z pewnością ona jest inna i łatwo się nie da jej zmienić.
Jest taka refleksja poboczna, że na rynku te dobre praktyki w długim okresie są replikowane, czyli innymi słowy innowacje są skalowane i trafiają pod strzechy, a w polityce jest odwrotnie. Dobre praktyki zazwyczaj zostają gdzieś lokalnie i nikt ich nie chce podłapywać. I tak sobie myślę,
Ale to właśnie, zobacz, technologia, <clears throat> Chiny były w stanie przejąć mnóstwo możliwości technologicznych i sztucznej inteligencji, i platform społecznościowych i wykorzystywali to do zupełnie czegoś innego i raczej wzmocniła tą tożsamość, tą chińską świadomość, niż ją rozmiękczyła.
no właśnie, tylko pytanie, na ile społeczeństwo Europy czy Stanów może być tak formatowane, jak są społeczeństwa rosyjskie czy chińskie. Też oczywiście są tacy, którzy twierdzą, że cały czas nas formatują i nie mamy już żadnej wolnej woli, ale mimo wszystko w tej tak zwanej demokracji no jednak chcielibyśmy czuć jakąś podmiotowość i nie chcielibyśmy, żeby politycy wyznaczali nam horyzonty myślenia. Znaczy na tym polega chyba cała wartość cywilizacji zachodniej.
<clears throat> Ja się zgadzam, ale zobacz, że mamy coraz bardziej dwa zachody. I ta przepaść w myśleniu, jak byłem w Stanach Zjednoczonych ostatnio, to zauważyłem, że <clears throat> to jak Amerykanie myślą o Europie i jak Europejczycy myślą o Ameryce, mimo że te kontakty są bardzo bliskie i ten przepływ informacji jest bez trudu, to my jesteśmy w coraz bardziej nieprzenikalnych bańkach.
No tak, nawet ostatnio gdzieś na Twitterze widziałem wpis jednego ekonomisty amerykańskiego, który był zdziwiony, jak go potraktowano w niemieckiej restauracji, który zwrócił uwagę, że to danie, które mu zaserwowano, jest niejadalne. Że przeproszono go, ale nie odpisano tego dania od rachunku. Mówi, że w Stanach to przecież jest naturalne, że jeżeli ktoś czegoś nie chce zjeść, bo jest źle przyrządzone, no to to jest natychmiast likwidowane, odpisywane z rachunku i że nieelastyczność Europy, takie jedno zderzenie jego tutaj z wizyty u nas z naszą europejską rzeczywistością, czy w tym przypadku niemiecką, takie bariery mentalne, organizacyjne, bardzo głębokie między naszymi blokami.
Ale pod tym względem właśnie książka Ikenberry'ego o tym, jak powstają nowe <clears throat> porządki świata, jak po wielkich wojnach powstają nowe porządki, myślę, że jest bardzo aktualna.
W stosunku do tego, co teraz obserwujemy. I ten, jak on opisuje ten zamęt i bałagan wokół traktatów westfalskich, czy Wielkiego Pokoju Wiedeńskiego w 1815 roku, kiedy <clears throat> nikt do końca nie wiedział, jak się do tego przymierzyć.
A to, co on opisuje, to on opisuje taki proces wyłaniania się współczesnego ładu, że zaczynaliśmy od takiej sytuacji, w której jak ktoś wygrywał wojnę, to on faktycznie chciał dyktować wszystkim absolutnie warunki. Tak? Chciał być tym wiktorem, tym zwycięzcą i inni albo po prostu cicho siedzieli i płacili mu trybut, albo on tutaj ponownie im groził.
I zaczynali spiskować w dniu, kiedy płacili pierwszy trybut.
Tak. Tak, dokładnie. Ale <clears throat> jak zwraca uwagę Ikenberry, w czasie ostatnich 200 lat zaszła pewna zmiana jakościowa, czyli te mocarstwa nauczyły się, żeby utrzymać władzę dłużej, muszą, tak jak mówiłem przedtem, oddawać jej cząstkę w ramach tych międzynarodowych struktur, też tym, których podbijają.
Tak? Jest jeszcze jedna smutna konstatacja z tej książki. Im bardziej wyrafinowane są te systemy i porządki społeczne, które następują po tych wielkich wojnach, tym większe są potem wojny, bo im dłuższy jest ten okres przerwy między wojnami, tym brutalniejsze one są na koniec.
No ale ta wojna teraz, powiedzmy, w Ukrainie, no właśnie, no to nie jest jakaś wybitnie duża wojna.
Zakładając, że to jest ta ostatnia,
Miejmy pewną znajmy pewną proporcję w ocenie historycznej.
tak? Przyjmując, że tak jak mówiono po wojnach bałkańskich w 1910, no, że tak obeszło się bez wielkich strat, dopóki nie ma tej właściwej.
Mhm. Czyli jeszcze może być tak, że czekamy na tę właściwą wojnę.
W 1912 roku też mówiono, że obeszło się bez wielkiej wojny.
No to oby ta analogia historyczna nie miała tu zastosowania. No dobrze, a jak widzisz obecne starania Trumpa, jeśli chodzi o zamknięcie sprawy ukraińskiej? No tak wydaje się, że przekonał się, że jednak ten Putin, no to nie ma dobrych zamiarów, bo widać, że tutaj wierzył, że to ten Putin jest tym dobrym, a Zełenski tym złym.
Znaczy ja często słyszę taką narrację zakładającą naiwność Trumpa, że on miał złudzenia co do Rosji.
A to się zmienia powoli.
Nie sądzę. Myślę, że wychodził z założeniem, że cel, który se na początek stawiał, posadzić go do stołu negocjacyjnego, żeby zacząć rozmowy <clears throat> i że trzeba zrobić pewien ukłon w jego kierunku. Przez cały ten czas, kiedy wszyscy bili hołdy Zełenskiemu i Ukrainie, taka poziom frustracji w Rosji prawdopodobnie narastał. Tak? Przekonanie, że to my jesteśmy ci prawi. Wyjście mu naprzeciw i zrobienie jakiegoś gestu, rozumiem, że to był jakiś pomysł negocjacyjny, żeby go wciągnąć do tej dyskusji i przyciągnąć go do stołu. Bardzo możliwe, że od początku Trump wiedział, że to się tak skończy. Bo teraz z kolei pokazanie mu, że miałeś swoją szansę, nie wykorzystałeś, łap co masz teraz. Tak? W każdym razie myślę, że tworzy się jakiś porządek, który nie będzie tylko, jeżeli ta wojna rzeczywiście się wreszcie zakończy, ładem, porządkiem politycznym czy końcem wojny na Ukrainie, ale będzie musiał się zakończyć jakimś nowym podziałem <clears throat> świata i relacji między tym chińsko-rosyjskim imperium i resztą świata.
No ale ta chińska potęga to jest potęga gospodarcza przede wszystkim, tak głęboko wrośnięta w tą strukturę globalnej gospodarki, że trudno sobie wyobrazić jakiś radykalny podział i odcięcie więzów, nawet mimo tej całej narracji o friendshoringu, czyli o skracaniu łańcuchów wartości tylko do krajów, które są naszymi sprzymierzeńcami. No trudno sobie wyobrazić odcięcie 1,5 miliarda ludzi od globalnego rynku i od globalnej produkcji.
Tak, no może to możemy sobie wyobrazić, że to będzie zimna wojna z gorącym handlem, znaczy, że pozostaje jakiś rynek wspólny, nowy <clears throat> ład na tym polega, że trzymamy siebie z daleka, ale handel może się rozwijać, jeżeli to jest w ogóle możliwe.
No, a Rosja w tym całym układzie mała gospodarka tak naprawdę na tle nawet niektórych gospodarek europejskich.
Mała, zdeformowana, skorumpowana, nieprzygotowana do normalnej konkurencji. Przede wszystkim to jest stacja benzynowa i zaplecze surowców naturalnych, które potrzebuje zawsze wielkiego opiekuna, który pozwoli im to wydobywać, transportować i wysyłać. I to mogą być Chiny.
No, a jeśli Rosja zostałaby usadzona to obecnie przez Trumpa i ta wojna zostałaby zakończona, to to byłaby klęska Rosji jako imperium?
Znaczy zakończona. Znaczy <clears throat> zakończona znaczy co? Rosja już raz przegrała wojnę, zimną wojnę i została upokorzona i się odbudowała. Jeżeli po raz kolejny będzie zmuszona do jakiegoś tymczasowego pokoju, to też jest tylko kwestia czasu.
Mhm.
No bo to nie jest porażka Rosji, tak? To jest tylko przycięcie jej ambicji na jakiś czas. Także <clears throat> myślę, że to oczywiście możliwe jest, że dojdzie do pokoju. Nie wierzę, że on będzie trwały.
No tak, w Rosjanach zbyt silne jest to poczucie misji dziejowej, wyzwalania innych narodów.
To, co może Rosję zniszczyć, to jest demografia w dużej mierze i gospodarka. Że niezależnie od swoich ambicji, apetytów nie będzie w stanie niczego zrobić. Trochę będzie jak Węgry po rozpadzie Austro-Węgier. Ogromne ambicje, ale za słabe ręce.
No ta demografia to jest problemem niestety wszędzie, w Polsce również. To już nie mamy tak wiele, nie mamy.
Tu nie mamy imperialnych ambicji.
Mamy też niewiele czasu, ale jeszcze napomknę, że niedawno opublikowaliśmy indeks Wskaźnik Bogactwa Narodów, gdzie właśnie pokazujemy, jak kraje Unii Europejskiej, ale też kraje OECD ze Stanami Zjednoczonymi włącznie budują swoje bogactwo. Wskaźnik publikujemy od 5 lat. Polska jest dopiero na te 40 mniej więcej badanych krajów 27, także wcale nie jest tak świetnie u nas.
A w tym roku po raz pierwszy doszło do obniżenia naszego ratingu ze względu na niższą jakość wydatków publicznych. Po raz pierwszy od wielu lat nasze pieniądze publiczne są mniej efektywnie wydawane niż wcześniej.
Czyli policja, służba zdrowia, tak? Mhm.
Wcześniej trend był wzrostowy.
No i pojawiają się tam także pewne rysy, znaczy ten wzrost jest także, jeżeli chodzi o te przewagi konkurencyjne, czyli te proste przewagi, czyli młodzi, wykształceni pracownicy, których nie mamy, to jest ta demografia, o której mówiłeś, <clears throat> nisko rozwinięta, mało innowacyjna cały czas gospodarka.
No, demografia myślę, że będzie kluczowa. Czyli wiele, ta.
Ostatnio minister Pełczyńska-Nałęcz mówiła o tym, jaki to rząd stawia sobie plan strategiczny do 2035 roku i tam wskazywała wiele przestrzeni, które rzeczywiście chyba są ważne. Tak? Mówiła, że brakuje nam dużych prywatnych firm, że mamy zagraniczne duże firmy albo wielkie firmy spółek Skarbu Państwa, że mamy nie dość efektywnych pracowników w związku ze spadającą demografią. Powinni pracownicy w godzinie pracy wytwarzać więcej produktów, musi być bardziej wydajni. To wszystko prawda, tylko brakuje tam narzędzi, czyli brakuje pomysłu, jak to zrobić. Rzeczy, o których my w Warsaw Enterprise Institute od lat mówimy, czyli zwiększenie konkurencyjności gospodarki, to nie jest tylko hasło, to także jest reforma podatkowa, o której nikt nie mówi, odejście od wielkich narodowych, państwowych molochów, czyli jeżeli chcemy mieć więcej prywatnych firm, to sprywatyzujmy te państwowe na przykład.
Mhm.
Tak? Także tych narzędzi nie ma. Dobrze zidentyfikowane zostały obszary, ale w tej strategii jak na razie nie ma działań.
No to jest problem z wielkimi strategiami, że pozostają najczęściej na papierze, tak?
Do wyborów. Do wyborów.
I do wyborów tak, mimo że tam sięgają kolejnych 10 lat. Dobrze, to pewnie ta prywatyzacja i tego typu kwestie sobie zostawimy na kolejną audycję, bo już jest 19:03, więc nadszedł czas pożegnania. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.